Że tylu aż młodych artystów możemy mieć w naszych murach Miejskiego Domu Kultury w Mikołowie. Dzisiejszy popis to pokaz właściwie pracy różnych zespołów muzycznych, tanecznych, które są w naszym Domu Kultury. Rozpoczynają te najmłodsze, czyli grupa Rytmiki. Tu właściwie można się zapisać, mając już trzy lata skończone i nie więcej jak sześć lat, bo potem są następne i następne i następne. No więc ja myślę tak, brawami przywitamy tych najmłodszych. A Państwa oczywiście wspaniałych fanów, najlepszą dzisiejszą publiczność, która jakże by dziś mogła nie oklaskiwać. Jak ktoś nie będzie bił brawa, to zaraz go na scenę poprosimy i będzie sam występował. Przed nami Rytmika, grupa młodsza, przygotowana przez panią Danutę Brandys.
W czerwonych czapeczkach między poziomkami wołają krasnale, śmiej się razem z nami. Hi, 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 ha, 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 krasnoludka każdy zna. Hi, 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 ha, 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 krasnoludka każdy zna. Biorą się pod boki, wąsy podkręcają i do wszystkich gości wesoło mrugają. Hi, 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 ha, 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 krasnoludka każdy zna. Hi, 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 ha, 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 krasnoludka każdy zna.
Słuchajcie, oni są w szoku i zapomnieli, co mają robić.
Zośka robiła.
Więc ja proponuję, że powtórzymy refren. Słuchajcie, hi, hi, hi. Krasnoludka, obracamy się, no śmiało, jeszcze raz. Trzy, cztery.
Hi, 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 ha, ha, ha. Krasnoludka każdy zna. Hi, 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 ha, ha, ha. Krasnoludka każdy zna. A teraz biegamy, jesteśmy w sklepie z zabawkami.
Zośka jest najbardziej ogarnięta. A najmniej chodziła, nie? Brawo! Woohoo! Brawo! Brawo! Idź tam po Zośkę.